Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, obiecałem, że opowiem o objawieniach Matki Bożej związanych z różańcem. Możemy być zaskoczeni, ale pierwszym objawieniem, które ma znamiona objawienia różańcowego, chociaż Matka Boża nic nie mówi o różańcu, bo jeszcze nie jest to tak popularna modlitwa, ale pierwszym objawieniem, które jest, powiedzmy, objawieniem różańcowym, jest na pewno objawienie Matki Bożej w Guadalupe w tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku, kiedy ona ukazała się czterokrotnie Juanowi Diego i jeden raz Juanowi Bernardino. Matka Boża ukazywała się w okolicach wzgórza Tepeyac i poleciła iść do biskupa Juanowi Diego i żeby na tym miejscu, gdzie ona się objawia, wybudować świątynię ku jej czci, tak żeby mogła być tam sprawowana Eucharystia. Jako dowód dla biskupa daje wizerunek. I pierwszą rzeczą Matka Boża każe iść Juanowi Diego na wzgórze Tepeyac w grudniu, dwunastego grudnia, i każe zebrać tam kwiaty. I jakie to są kwiaty? Są to przepiękne róże, nieznane w tamtej okolicy. Takich róż wtedy na tym terenie nie było. Są to róże kastylijskie. I właśnie te róże zbiera Juan Diego, wraca do Maryi, pokazuje te róże. Maryja układa je w tilmie, czyli w tym płaszczu, takim roboczym płaszczu ludzi ubogich tamtejszych terenów. I z tym, z tymi różami, a przecież słowo różaniec pochodzi nazwy właśnie od wieńca z róż, z tymi różami Juan Diego idzie do biskupa Juana Zumarragi. Biskup Zumarraga, kiedy widzi te róże, dostrzega również coś nowego na tilmie, dostrzega wizerunek. Róże kastylijskie dla niego były znane. On wiedział, widząc te róże, wiedział, że one nie są z tego terenu. Wiedział, że są to róże, które rosną na terenie, nazwijmy to, starej Hiszpanii, bo wtedy Meksyk nazywano Nową Hiszpanią. Ale również na tym wizerunku możemy zobaczyć jedyną ozdobę, która Matka Boża ma na swoim odzieniu. Jest to maleńka broszka z krzyżykiem pod szyją. I kiedy dopiero niedawno dowiedzieliśmy się, kiedy powiększyliśmy, powiększymy tą broszkę Matki Bożej, to zauważymy na niej różaniec, grecki różaniec właśnie z krzyżykiem, który był odmawiany mniej więcej od ósmego do piętnastego wieku właśnie na terenach Grecji. I taki grecki różaniec Matka Boża ma właśnie na swojej broszce. To jest niesamowite, że jako jedyną ozdobę już wtedy e, Matka Boża właśnie ma, jest z różańcem, e, ale to pokazuje też ważność tych objawień e, i tak naprawdę ważność objawień na dzisiaj, bo my bardzo wiele rzeczy odczytujemy e, właśnie e, z tego, z tego obrazu dzisiaj. Kolejnym objawieniem e, różańcowym, i już jest wprost różańcowy, to jest objawienie Matki Bożej w Lourdes, kiedy ona objawiała się od jedenastego lutego do szesnastego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. E, wtedy to e, Matka Boża, kiedy Bernadetta po raz pierwszy zobaczyła nad rzeką Gave w grocie Massabielskiej przepiękną panią, przeszła przez rwącą wodę na drugi brzeg i uklękła i widziała, że Maryja ma przewieszony, przepiękny, biały, kryształowy różaniec przez swoją, na prawym ramieniu. I kiedy chciała sięgnąć do kieszeni po różaniec, to pierwszą rzeczą, którą zrobiła, to sięgnęła po swój różaniec do kieszeni. Kiedy chciała uczynić znak Krzyża Świętego, nie mogła podnieść ręki do góry. Dopiero jak Matka Boża uczyniła na sobie znak Krzyża Świętego, wtedy również Bernadetta mogła, mogła uczynić znak Krzyża Świętego. Bernadetta opowiada, że Matka Boża nie modliła się z nią, tylko jakby przesuwała paciorki i na modlitwę chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu wtedy dopiero wypowiadała słowa i, i schylała głowę. Możemy postawić pytanie, dlaczego Matka Boża nie odmawiała tych modlitw. Modlitwy Zdrowaś Maryjo oczywiście, bo to jest modlitwa do niej, prawda? Przez jej wstawiennictwo, więc nie może się modlić przez swoje wstawiennictwo. Ale również w modlitwie Ojcze Nasz przecież mówimy: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jak może Matka Boża mówić: odpuść nam nasze winy, skoro, skoro ona jest niepokalana i zresztą w Lourdes Powie przecież, że ja jestem niepokalane poczęcie. Więc Matka Boża objawia się zawsze z tym różańcem, chociaż nie mówi tak naprawdę i nie prosi o odmawianie różańca, ale ten pierwszy różaniec z Bernadettą odmawia e, razem z nią. E, I to pokazuje, że Maryja jest z nami obecna na naszej modlitwie, że kiedy my klękamy szczególnie do modlitwy różańcowej, to ona jest z nami. Zresztą za moment to potwierdzi. W Guadalupe e, też powiedziała do Juana Diego: pamiętaj, że ja jestem zawsze z tobą, ja nigdy cię nie opuszczam. E, Kolejnym objawieniem i e, możemy być zaskoczeni, i to jest wyjątkowe e, i wyróżnienie też dla naszego narodu, kolejnym objawieniem, gdzie po raz pierwszy Matka Boża mówi o odmawianiu różańca, jest Gietrzwałd. Tam w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym Matka Boża po raz pierwszy mówi: pragnę, abyście codziennie odmawiali różaniec. Objawienia jest ich ponad sto, chyba sto szesnaście nawet dokładnie, więc Matka Boża w sposób szczególny w Gietrzwałdzie zwraca uwagę na odmawianie różańca i daje różaniec jako ratunek dla świata. Kiedy pytają, są prośby o uzdrowienie, o cud, Matka Boża mówi: odmawiajcie różaniec. Różaniec w Gietrzwałdzie jest bardzo ważny i ona przypomina. I po raz pierwszy właśnie pada jej pragnienie, abyśmy odmawiali tą modlitwę codziennie. Nie tylko od święta, nie tylko kiedy czegoś potrzebujemy, ale Matka Najświętsza w Gietrzwałdzie właśnie prosi nas, abyśmy codziennie odmawiali różaniec. Kolejnym, kolejną taką, takim objawieniem jest wizja świętego Jana z Bos-, świętego Jana z Bosko, które miało miejsce po tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, kiedy to oglądał dwa wielkie zwycięstwa różańcowe. I w pierwszej swej części ujrzał anioła trzymającego zwój z napisem Lepanto tysiąc pięćset siedemdziesiąt jeden, a w drugiej zobaczył anioła trzymającego zwój z datą tysiąc dziewięćset i była przerwa. I wiedział, że to będzie jakieś wielkie zwycięstwo różańcowe. Wiele osób mówi, że mogło być to, mogła być to data osiemdziesiąty czwarty, kiedy to Jan Paweł drugi zawierzył świat, świat Niepokalanemu Sercu Matki Bożej i również Rosję, ale może to jest zwycięstwo, które jeszcze przyjdzie. Na pewno o takim zwycięstwie też prorokował kardynał August Hlond, kiedy mówił, że wielkie zwycięstwo przyjdzie przez Maryję, a przecież w Fatimie Matka Boża też powiedziała, że na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. I właśnie kolejnym objawieniem, gdzie Matka Boża mówi wprost, odmawiajcie codziennie różaniec i daje ratunek na wszystko, nawet na zakończenie wojny, to jest właśnie Fatima i rok tysiąc dziewięćset siedemnasty. Wtedy Matka Boża przychodzi i prosi o odmawianie codziennie modlitwy różańcowej i mało tego, trzynastego października przedstawia się, że jestem Najświętszą Maryją Panną Różańcową. Ona pierwszy, trzynastego maja mówi, że trzynastego października powie, kim jest i przedstawia się właśnie jako Matka Boża Różańcowa. I w Fatimie ta modlitwa o różaniec wybrzmiewa bardzo mocno. Kiedy pytają się Łucję, o co Matka Boża prosi, ona odpowiada, odmawiajcie różaniec. Kiedy pyta się, do czego Matka Boża zachęca Hiacyntę, Hiacynta mówi do odmawiania różańca. Więc w Fatimie ta prośba wybrzmiewa bardzo, bardzo mocno. Kolejnym objawieniem jest objawienie w niemieckim Heede, które przypominają troszeczkę objawienia w Gietrzwałdzie i powtarza się tam też nieustanny apel, szczególnie odmawiajcie różaniec. Te objawienia trwają w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym do tysiąc dziewięćset czterdziestym i dostąpiły je cztery dziewczynki od jedenastu do trzynastu lat: Anna Schulte, Greta i Maria Gansefort i Susanne Burns. Więc w czasie tych objawień Matka Boża mówi tak, zacytuję, bo one są mniej może znane, więc może warto wspomnieć i bardziej poznać właśnie z tych objawień słowa Maryi. Ludzkość zlekceważyła głos Najświętszej Matki, która objawiła się Fatimie, aby zachęcić wszystkich do pokuty. Przyszłam w tej ostatniej godzinie, by upomnieć świat. Czasy są bardzo trudne. Ludzie winni pokutować za swoje grzechy, odwrócić się od grzechu i modlić się, modlić, bo gniew Boży mógł zostać zgładzony, szczególnie należy odmawiać różaniec. Różaniec ma wielką moc przed Bogiem. Też podczas tych objawień objawiał się Pan Jezus, który też ostrzegł. Ludzkość znajduje się w gorszym stanie niż przed potopem. Ludzkość jest zatopiona grzechem. Jej sercami rządzi nienawiść i zazdrość. To dzieło diabła. Ludzie żyją w głębokiej ciemności, będą cierpieć w zaślepieniu swymi błędami. Jako lekarstwo na śmiertelną chorobę świata niebo zaproponowało w Heede różaniec. I rzeczywiście również w kolejnych objawieniach Również i w Belgii w trzydziestym dziewiątym roku Matka Boża prosi o objawienie różańcowe, również w miejscowości Banneux objawia się w taki sam sposób, w takich samych szatach, jak objawiła się w Lourdes, też z różami na ręku i też te objawienia są związane też jakby z odmawianiem różańca. Matka Boża mówi, że przez różaniec nawróci grzeszników i takich objawień mamy jeszcze wiele. Warto wspomnieć jeszcze o jednym, a może jeszcze nie o jednym, o objawieniu też w Polsce w czasie Powstania Warszawskiego, w czasie drugiej wojny światowej, na warszawskich Siekierkach, w Wandzie Papis, gdzie Matka Boża objawia się i różaniec Matki Bożej jest wtedy też z pereł, więc też jest tym, poprzez co Matka Boża pragnie rozdawać, rozdawać łaski. I wspominałem też wczoraj na kanale Moc Słabości o jednym z objawień i jest to objawienie powojenne we Francji, w L'Île Bouchard. Matka Boża ukazuje się z białym różańcem i jednym z takich objawień jest pani Trinson, która pracowała w sklepie. Kiedy weszła do kościoła, zobaczyła, jak dzieci podchodzą i jakby całują. Najstarsza dziewczynka Jacqueline całowała coś, a później te mniejsze dzieci podnosiła i aby one ucałowały. I później okazało się, że dzieci mówiły, że mogły adorować krzyż. I mówiły, że kiedy całowały krzyżyk, był on zimny, na ustach czuły chłód, ale serce napełniało się, wypełniało się gorącą e, miłością Bożą. No i oczywiście, e, oczywiście e, warto wspomnieć o jeszcze jednym miejscu, e, gdzie nadal trwają objawienia, jak wierzymy, Matki Bożej, e, a mianowicie, e, a mianowicie e, Medjugorje, gdzie Matka Boża bardzo często wzywa do modlitwy różańcowej i przypomina nam o tej modlitwie. I Medjugorje właśnie prosi o odmawianie wszystkich części różańca, odmawianie całego różańca, aby on odnajdywał. Dlaczego mamy odmawiać różaniec? Odpowiedź jest bardzo prosta i udziela jej nam też Matka Boża. Ona za każdym razem, kiedy proszono ją o cokolwiek, że czy skończy się wojna, tak, jeśli ludzie będą odmawiać różaniec. E, co mamy zrobić, żeby wojna się skończyła, żeby wrócili nasi ludzie? Odmawiajcie różaniec. Co ma zrobić ta osoba, aby została uzdro- być uzdrowiona? Odmawiajcie różaniec. I ten sposób To jest lekarstwo dla, dla współczesnego świata i ten sposób uratowania świata dzisiaj również Maryja daje nam. Papież Leon bardzo głęboko jest o tym przekonany, dlatego w tym roku w październiku zaprasza nas wszystkich, abyśmy na różańcu modlili się o pokój. Dlatego módlmy się o ten pokój i rozkochujmy się w tej modlitwie, modlitwie różańcowej, modlitwie nieba, która łączy nas z niebem, a która jest pięknym wieńcem, który możemy każdego dnia złożyć na skronie Matki Bożej i najpiękniejszą koroną. Niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Z Panem Bogiem.